To jest w tej chwili próba obrony Lecha Wałęsy, który jest idolem mego dzieciństwa. Szymuś, będąc małym chłopcem, obserwował skok Lecha Wałęsy przez płot. Razem z dziadkiem siedzieliśmy jego przemówienia, razem z dziadkiem słuchaliśmy Lecha Wałęsy w Radiu Wolna Europa i w Londynie. Nie wierzę, że Lech Wałęsa podpisał te dokumenty. Wierzę w dziwny zbieg okoliczności. Nie wiem. Cholera, jestem w stanie uwierzyć w to, że jego ręka, poza nim całkowicie, wyszła sobie na cholerny spacer. Została zgarnięta właśnie ręka Lecha Wałęsy, prawa ręka, którą zawsze coś podpisywał. Została zgarnięta przez UB, zmuszona do podpisania za Lecha Wałęsę tychże dokumentów. W nocy potajemnie ta ręka wróciła do Lecha Wałęsy i z powrotem przykręciła się do jego ciała. To jest jedyne racjonalne wytłumaczenie całej tej sytuacji. No nie wiem, jeszcze chyba, że on na przykład w nocy lewitował, a może też lunatykował, wyszedł sobie na spacer, w jakimś dziwnym widzie podpisał te dokumenty. Inaczej sobie nie wyobrażam, że mój Lech Wałęsa mógł to zrobić. Tego się będę trzymał i jeszcze na koniec wszystkim tym, którzy przy tym mieszają, powiem swoje stare, skautowe hasło. Srał was pies. Pozdrawiam.